Hej, hej, witam was, moi kochani, w kolejnym odcineczku z shakes and Fidgetus. Jesteśmy na naszych biedoserwerach Druid. Dzisiaj gruby pieniądz zarobił, dużo grubszy niż u maga. A śmieszne jest to, a nie, wrzuciliśmy coś do kibla, ostatecznie, tak? No to dobrze. Martwiłem się, że nic nie wrzucimy do kibla, bo nie było co. Rozmontowań zrobiliśmy całe jedno. <laughs> Dobry dzień. No i tej broni nie będziemy rozmontowywać, tych rękawic, je po prostu wyrzucimy. One do niczego się nie nadają. Tak jak uprzedzałem, wrzuciłem po jednej potce, bo już się nie mieściłem. Niestety nie było ani pasków, ani broni. Tylko Zdziśka chce czopki. Zdziśka chce czopki. Będzie sobie w pupę wsadzać czopki.
Jak pech to
Cóż zrobić? No, wiedźma lubi w pupę czopki, nic nie zrobimy. No. 25 klepsydrek. Może będzie chciała pasy na klatę, bronię do łapy, a nie w pupę czopki.
Może następnym razem się uda.
Nie? Jest jeszcze parę dni spokoju, także nie ma stresu. O. Brawo Maćku. Brawo kamień. <laughs> Nie no, to prześladuje mnie ten kamień. O. Tyś dzisiaj ten złodziej jakiś taki bardziej skory do współpracy. Szczególnie jeśli chodzi o temat klepsydry, to coś tam oddał. Coś tam oddał z tego, co ukradł. Dobrze jest. Dobrze jest, nie trzeba psuć. Witaj, witam. Witam złom. Witam drugie grzybki. 15 baniek, ładne, ładne. 14 baniek, ładne, ładne. Kolejne 3 grzybki. No, koło u druida powiedzmy, że w porządku. Powiedzmy, że nie ma za bardzo się do czego przyczepić. Jeszcze jakieś ładne rękawiczki na rozmontowanie jedne, niech se będą. Więc no nie ma do czego się na razie u naszego druidka dzisiaj za co za bardzo przyczepić. A taki później będę robił, bo już nie chcę tych timerów mieszać. 302, 402, 500, 2600, bo zaraz mnie się timery przemieszają i będzie problem, nie? Więc lepiej tego nie dotykajmy. Zobaczmy, czy coś w sklepie jest ciekawego. Nie widzę, czy w gabinecie magii. Nie słyszę, nie słyszę, nie słyszę, nie ma czapek, nimom. Więc idziemy zobaczyć bydlaki. Cytryny dzisiaj chyba z kalendarza nam siadły, bo coś za dużo tych cytryn, co? 5 cytryn z kalendarza i jeszcze dzień cytryn. Narąbało tych cytryn, nie wiadomo skąd i po co i komu. Dramaty. O, ptasio zrobił jedno haps. Tu nakarmione, tu nakarmione. Dobra, dzynka. Żryj do setki. <laughs> Rozrzucam te wszystkie jedzenia, bo mi to bez znaczenia jest dla mnie. No, czy będę miał jakiegoś tam peta wcześniej, chwilę, czy później, kij mu w oko, nie? No co jest, jakie maksimum? Żryj.
Masz żryj. No to dzisiaj dużo walk wygrałem, jak tyle cytryn miałem, coś mi się wydaje. Chyba że z awki wyleciało 10 cytryn i z koła 5, nie? Też taka jest możliwość, że wcale nie musiałem wygrać, bo mogłem dostać z awki i mieć wpierdziel w petach. Zaraz zobaczymy. Szczerze mówiąc nie pamiętam, szczerze mówiąc nie pamiętam. Oho, przegraliśmy. Przegraliśmy, czyli znany standardowy bug. Jeżeli widzicie tu jakiegoś peta, który już się tu nie powinien po jednorogu pokazać, to wiecie, że dostaliście w dupsko. Taki dobrze działający <clears throat> tryb gry, pety, shakes and fidget. Dopracowany taki, wiecie, bezbłędny i w ogóle, nie? O, wytrzymałem krytyka i zadałem drugi cios. To jest dobra oznaka, to jest dobra oznaka, że może coś tutaj jeszcze nam siędnie w tej hydrze. W końcu się <clears throat> ustabilizuje sytuacja w gildii i będą ludzie się logować, bo tu jeszcze jedno miejsce, tu już Elgerc się wydaje być zawodnikiem do podmiany. No i dużo często jest takich, że wejdzie i co chwilę jeden dzień, jeden, dwa dni, później się zaloguje jeden, dwa dni. Ja to nie lubię takich zawodników, nie? No albo grasz, albo idź w ten, no wiesz gdzie. Zawodnik a la Plok, zawodnik a la Plok, nie? Typowy zawodnik a la Plok. Wchodzę co 4 dni, kliknę se wartę i se wyjdę, nie? To... Żeby jeszcze codziennie klikał tą wartę, pety, portale i tak dalej, to jeszcze pal go licho, że nic nie robi innego, ale co 2, co 3 dni to robić, to trochę jest żenada. <clears throat> Tak szczerze mówiąc. Tak szczerze mówiąc, trochę żenada. No dobra, moi kochani, poklikaliśmy se fajnie wszystkie okna, nic do kupienia nie mamy, nic do sprzedania nie mamy. Chcemy zobaczyć, czy jeszcze coś pod tą potką się fantastycznego nam nie pokaże, na przykład kolejna taka potka. O Boże, na przykład kolejna taka potka. W sumie... <laughs> <clears throat> W sumie to nie wiem, co mam z nią zrobić. To potką. Potrzebuję po 4, no bo umawialiśmy się, że tutaj zanim dojdę do pierwszej nieśmiertelki i mi się zużyją te, co mam, to zaraz dostanę nową, drugą nieśmiertelkę i tutaj nową, więc parę dni dostanę komplet, więc no niech idzie, no po co mi mam plecak tu. Po co ma mi tu plecak blokować, nie? Nie ma potrzeby. No to jazda 18 inty, dobry dzionek, dobry dzionek, 18 inty i jedziemy, portale, Maciejowe portale, dobry Maciejowy portal, dobry, dobry, Maciejowy portal solo. To zaraz zobaczymy tą pocztę. No i faktycznie wygrałem nawet dwie walki petów dzisiaj. Niesamowite.
Coraz lepiej nam to idzie. <laughs> Boże, te biedopostacie są takie biedne. Te biedopostacie są takie biedne. Wszędzie, gdzie się nie wejdzie, to bieda piszczy po prostu. Bieda piszczy, niby level jest, niby coś się dzieje, ale to jest taka bieda w tych postaciach. Rozwaliliśmy 100, a to był 187 inny, a jednoróg 88 tylko, dobra. Myślałem, że jakiś bullshitcik dla nas, ale to nie był bullshitcik, bo to był jakiś niższogatunkowy pecik do zdobycia. Walcz na PD, zarządzaj areną, kupuj, pokonaj pupile i zgarnij owoce. Bo my nie zrobiliśmy, jeszcze mamy jeden atak, a okej, jeszcze jeden atak, bo ja za szybko nagrywam dzisiaj, rozumiem. Za szybko nagrywam, jeszcze jeden atak mi się należy, rozumiem. To my sobie go zrobimy jakoś później. Może nawet uda się na szybko, to czekajcie, to 15 minut już nie będzie odcinka. Niestety, kliknijmy tą ziemię tutaj, można to było na początku odcinka kliknąć jeszcze ziemię u maga. To pewnie na koniec odcinka byśmy jeszcze kliknęli. I najprawdopodobniej druidka jeszcze klikniemy. Zobaczymy. O, easy. Easy cytrynka, dobrze. Druidka najprawdopodobniej jeszcze z 10 minut zdążymy kliknąć. A jak nie, no to cóż, to kliknę po odcinku, nic się nie stanie. To jest ważne. Dodaliśmy poty. Jest szansa, że wejdziemy w piąty akt, jeżeli druidek się odpowiednio dzisiaj zachowa w tym portalu. Czujemy jakiegoś krytyka o takiego i jeszcze jednego takiego, nie? No, easy. Easy. Druidek zabił Mortimusa Prima i wchodzi w piąty akcior. Panie druidku. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Wchodzisz w piąty akt. On ma nawet z run 15% bonusu. Co za złodziej. Skubaniec nawet runy ma na HP. No co za typ. Co za złodziej. No dobra, ale weszliśmy w piąty akt portalu solo. W końcu jestem z czegoś zadowolony na tym druidzie. Fajne koło było dzisiaj. Fajny złodziej. Nakradliśmy już trochę zapasu kryształu, jest dobrze, ale tutaj na razie nie szarżujemy. Dziewiątki i dziesiątki mają nam wystarczyć. Głównie dziewiątki. Resztę zbieramy, niech się już ciuła na kiedyś. 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 800, 903. No i jeszcze tutaj 4, 4 tredecyliona, żeby było 300 i to będzie pierwszy etap po resecie, bo też robiłem, jak widzicie, niedawno reset, 20 minut temu robiłem reseta, więc jeszcze musimy poczekać na przelotkę tutaj kibla potworów, żeby zrobić 2300, 2400 i tak dalej, aż do 3200 i potem potwory na 2500. To jest nasz cel. Czyli walcz na arenie, zdobywaj PD będziemy robić, czyli w sumie możemy robić, w sumie nie, w sumie, a dobra, tu się goście rozebrał, to pac.
Skorzystamy z bonusu do okazji, tutaj też skorzystamy z bonusu do okazji. A i wejdziemy sobie na W50 na chwilę i skorzystamy z bonusu okazji. No nie ma bonusu okazji, jest bonus w pierniczu. <laughs> Jest bonus w pierniczu, bo ja lubię te timery takie same mieć, nie? Nie lubię, że tu co 2 minuty, tu za 3. Wiadomo, że co dychę wtedy robię 3 ataki i tyle, nie? I się zbierają. Czyli czary mary, nie? Recykling, pokonaj pupila. Co z tym recyklingiem? No 2 itemy rozmontowałem, jestem szczęśliwy Zbychu. Szczęśliwy Zbychu. Coś więcej do roboty nie mamy chyba już nic, tak? Ważne, czy poczta jest pokazana. Pokazana. Dobra. <clears throat> Czyli to walczymy, pokonaj pupila, zobaczymy, czy za 8 minut klikniemy, awanturniczość, recykling, nic więcej. Druid ciachnął portal, jest szczęśliwy. Co umaga, jak widzicie tutaj żadnych plakatów nie ma, bo wszystkie plakaty się zrobiły. Tu było chyba kup 3 piwka, a tam było odwiedź Nigdylandię. O, a umaga, zobaczcie, tak wesoło, że nawet nic do kibla nie wrzucone. Nawet nic nie wrzucone do kibla, tak wesoło. <laughs> Ciekawe, czy coś dostanę z koła do kibla. 3 grzybki to chętnie. 15 baniek, jest jakiś złom. 15 baniek, o ile złomu i plecak pełen, Boże. Boże, Boże, Boże. Rękawice do kotła, ale tu nic nie ma do tego. Nic nie ma do kibla. Dobra, ta klata za 1 100 000, sam złom to złom. To sam złom to złom. Ta broń za 2 miliony, sam złom. Ani to do sprzedania, ani to do czego, ale no mamy slota, to zarzucimy, nie? No i te rękawice nam zostały, w razie czego, do kibla. <laughs> Teraz się w expa rozszalał, dało. Niepotrzebnie przerwę zrobiłem, bo teraz pieniędzy już nie daję i grzybów, no. Rozszalał się z experience'em, dobra, zobaczmy tą szczotkę, o, tą łyżkę. I ta łyżka jest godną łyżką, żeby ją wrzucić tutaj, haps. Jest równie godną, żeby zrobić rozmontuj haps. A te rękawice są godne, żeby je wrzucić <clears throat> do wiedźmy haps, nie? 1 300 000, piechoto nie chodzi. Piechoto nie chodzi. 1 300 000, moi kochani. Nie chodzi, nie skoczę. Ale co mi nie przypominacie, no? Wy to jesteście niedobrzy widzowie, no. Niedobrzy. Oglądacie filmik na YouTubie, <clears throat> w którym nie ma który jest nagrany dzień wcześniej, w którym nie ma możliwości, żeby cokolwiek krzyknąć jak na live'ie czy coś, a wy nic mi nie mówicie, że ataków nie zrobiłem. No nie wiem, wy to jesteście chomy. O, jest 100% planu. Wy to jesteście chomy, zamiast napisać od razu: ej Maciek, ataki, za kolak jedziesz, twierdzę, bo kurczę, plan niezrealizowany. To wy siedzicie cicho jak te myszy, no. A później, o, on nie ma osiągnięcia. No nie ma, jak nikt nie pisze, to skąd ma mieć?
Dobra. <clears throat> Piękne pieniądze. Piękne dusze. Aż się zara... <clears throat> Przepraszam, uduszę.
Jak pech, to pech.
Jak tak dalej pójdzie. Znowu pieniądz. Jezu, jak ta gra nas szanuje. Milion. Milion pieniądza i 5 klepsydr. Oho, ho, ho, i kryształ. Oho, ho, ho, 500 kryształu. Oho, ho, ho.
Jak pech, to brawo.
Kamień. Oho, ho, ho, ile kamienia. Ho, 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 ho.
Brawo.
Ło, 2,5 tysiąca kryształu. Kurczę, dawno mnie tak event, kryształowy event nie obdarzył tym kryształem. Jeszcze brakowało piątki, żeby być tutaj <clears throat> jakimś przeszczęśliwym człowiekiem. No tu niestety musimy przeżyć ten kalendarz cały. Nie wiem, jak my to zrobimy. 3PD, 3PD, nic interesującego. 20 na ogień, nic interesującego. Wiedźma rękawice, których nie mamy. Rozmontowań zrobiliśmy całe jedno. Wrzuciłem po tej pocie jednej, tak samo jak mówiłem u druida, żeby się plecak rozluźnił. Tu jakieś złomy, nawet nam się miejsce zrobiło w plecaku, o dziwo. Jakaś dzisiaj dziwna taka awka, jak widzicie. Ani złomów takich do rozmontowania. Problemy nawet były z wrzuceniem do kibla itemów. Ani jakoś dużo wybitnie itemów za pieniądze do odłożenia, jak widzicie. Puste plecaki. Więc taka śmieszna sytuacja troszeczkę na tych naszych kontach, że tyle miejscówek jest, nie? O, 194 na 144 idealnie i więcej dzisiaj nie wygraliśmy. Da się? Da się. <laughs> Da się? Dosia. Dosia, Dosia. Dzisiaj nic więcej nie wygraliśmy. Sześciogłowa hydra. Zarzuciliśmy 24 i 12, 36 milionów. No to tak przeciętnie. Tu jeszcze tego peta trzeba będzie się tutaj do niego szykować pomalutku. Pod ziemię, pod ziemię, halo Maćku. Halo Maćku, pod ziemię. <clears throat> Turor, nie, Da Silva. Da Silva z Silwy, dawać Silva z Silwy. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Easy. Easy 5. Tu jeszcze musimy zrobić to samo. 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3 i 300. O, coś słabo. To tu lepiej zarobiliśmy pieniądz? Nie. 2, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3, 300, dobra. Czyli jeszcze jedną turę tu i tu jeszcze trzeba kupić. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, <clears throat> Czyli 300. Jutro 100 deca, jak widzicie. Dzisiaj po resecie zabrakło trochę. Ale jutro już będzie przekroczone 100 deca. No i od pojutrze szukamy 4 PD, tak jak u druida. U druida żeśmy mieli szczęście pierwszego dnia, raz wypadło jakieś. Oplułem. Oplułem jak noob.
Spójrz, co dla ciebie mam.
I teraz jest panisz. Nie ma nowego 4PD i nie będzie przez 35 lat.
Czarnoksięstwo.
I nie będzie przez 35 lat nowego PD. Dobra, ja bym tu chciał, aha, to ja szybko nie dostanę tego 1-1 tredecyliona, żeby to kupić. To tu dostaniemy za 10 minut. To tu nie ma co nawet siedzieć i zaglądać. Dobra, sorry. Sorry, nie wiedziałem. Walcz na arenie, będziemy walczyć. Kupuj, nakarmić swoje pupile, zaraz nakarmimy i pokonaj pupile, portal solo. No dobra, portal solo. My jesteśmy teraz, a no to 15 inty. Hello, Maćku, hello. Hello. 15 inty. I goń, Mortimusa musisz pałować, bo już druid go dzisiaj zabił, a ty co? A ty co? Cipolongu. No dobra, dwa krytyki siadły, trochę tam Cipolong ruszył. Jest dobrze, jest dobrze, Cipolong coś tam ruszył. Pupile nakarmić, proszę uprzejmie, bić będziemy trochę później, bo się nam jeszcze timer nie zmieścił. To tu, to tu, to tu, to tu, więc ten ostatni atak ogniem sobie gdzieś tam wejdzie. Nic więcej do pokazania w poczcie Nimo. Nimo, czyli PD, P, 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 pokonaj pupile. Dobra, nic już nie przegapiłem, czyli zrobiliśmy piękną seryjkę magusiem. Jutro jest szansa, że wbijemy level, nie bardzo, 200 milionów ciężko będzie zebrać. 200 milionów, w ogóle tu itemów nie ma, więc może jakąś tam... Nie, nie chcę tego tornada dotykać, bo zaraz wyjdzie, że się zapcham i znowu będzie problem. Teraz jak się trochę zluźniło z tymi plecakami, to dobrze, te poty zjechały, jest ok. No, czekać na te pasy i bronie i będzie w ogóle już fantastycznie, nie? Z plecakiem i jak zjadą te poty, będzie kompletnie pusty plecaczek. Będzie despacito plecasito i będziemy szczęśliwymi posiadaczami. Co tu się buduje? Akademia 18, dobrze. Tu jeszcze jeden dzień kopalnia złota i trenera, to jeszcze dwa poziomy trenera są do zrobienia, ale my tu mamy plecy do druida. Ale boki chyba mamy lepsze. 9, 8, 12, a jemu do wybudowania co zostało? 7, 6 i dopiero się 12 buduje, więc on tutaj troszeczkę, no to nie są długie, no to on to zrobi, nie? Tam 2 dni, może jeden dzień, nie? To porównywanie dwóch poziomów tu i tu do dwóch poziomów tu, to troszeczkę jest, wiecie, tam no trochę nie tak, <laughs> trochę nie ma co porównywać. No ale, no ale powiedzmy, że prawie to samo, prawie to samo. Z tym, że to prawie jest w dużym cudzysłowie, nie? Takim dużym, dużym.
Jednoróg Paladon, czyli już przegraliśmy, już wiemy o tym, że przegraliśmy. Fantastyczna ta gra jest, fantastyczni twórcy, wspaniali programiści, najlepsi z najlepszych, za najlepsze pieniądze świata zatrudniani. Szczęśliwie pracują i po prostu naprawiają wszystkie bugi na życzenie wszystkich graczy. Dlaczego? No bo po jednorogu Paladon to już jest niemożliwe, żeby był, bo go właśnie zabiłem. A to znaczy, że mój Rozpir przegra z jednorogiem. Jak już wielokrotnie mówiłem, to jest jasna oznaka tego, że nawet nie ma co tego oglądać, bo wynik jest znany, więc bardzo fascynujące są te walki pupili, kiedy wiecie już, jaki będzie wynik przy pierwszym pecie, nie? To jest fantastyczne, że po prostu no, czekacie do końca, licząc, że jednak to nie jest bug, ale doskonale wiecie o tym, że to jest bug i że tutaj nic się z tym nie zrobi. Kolejny ataczek tam wszedł elegancko, ktoś tu rozebrany nie bardzo, no to Livia. Udało się. I co na W50? Jest jakiś do bicia? Jest. Małe staty ma, co ty tam jeszcze? Broni nie wymieniałem, więc mogę oberwać. Dobra, wygrane. No i tak te 10 walk się klepie dzień w dzień. Nie ma tutaj opcji. Dobra, za 2 minuty jest tutaj ostatnia walka pupili, ale nie będę was już tutaj trzymał 2 minuty, no bo nie ma co robić. Nie ma co robić, więc 2 minuty pierniczyć o niczym. PD, kupuj, awanturniczość, recykling, czyli nic. I tutaj jest PD, zarządzaj areną. O, 3. Jeszcze tu 300, dobra. Walcz, pokonaj pupile i recykling, czyli nic fantastycznego. Tutaj więcej nimo. Moi kochani, to tyle. Dziękuję wam serdecznie i do zobaczyska pojutrze, bo jutro co? Jutro odcinek dla wspierających. A będzie się działo, co będziemy robić? Ludzie, jak Wiedźma będzie chciała pasy, to sprzedamy pasy na przykład. Jak Wiedźma będzie chciała bronię, to sprzedamy bronię na przykład. I najlepsze zrobimy to zanim zacznę nagrywać odcinek, więc nawet tego nikt nie zobaczy. <laughs> Takie fantastyczne emocje jutro w planach. Pozdrawiam, trzymajcie się, siemandero i pa pa!